Letni ziomek. Kurczę, jakiś kleszcz. Jasny gwint, co tu się dzieje nagle? Ej. Kurde. O kurna. O, jasny gwint. Jak się rozpędził na mnie, ej. Na tej walce na... Kurde! O nie. O nie. Ziomuś, uciekaj, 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 ziomuś! Ziomuś, szybciej! Jasny gwint, ziomuś. A ja utknę na tej mapie na amen, nie? Ej, no ile w niego może trzeba władować? Chodź tu. Kurna. Pierdziele. Kurna. To może być mój koniec, tak szczerze. Pierdziele, no nie wiem, gdzie ja mam iść. Kurna, no. Jasny gwint. Dobra, muszę zejść tutaj. Pierdziele, no. Wszędzie te roboty. Kurna. Kurna. Czy ten lata? Że w niego rzucę palnikiem ogniomiota. I dostał centralnie na twarz palnikiem. I teraz ta osa. Ej, wrąbali się w... Pierdziele. Kurna, co tu się dzieje w ogóle w tej grze? Dam się może najpierw tam. Nie wiem, ile zasiekłem robotów, ale to jest na pewno rekord. Kurna, nie, nie, nie. Zamknij, zamknij. Jasny gwint. Dobra, już tam nie wrócę. No nie, nie. To jest niemożliwe raczej. Ja. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. To jest niemożliwe, żebym wyszedł stąd żywy. Kurna! Ja pierdzielę, nie, dobra. Jasny gwint, no. Nienawidzę tej mapki.